Let's go, mamy! Co jest? Patrzcie to! I działa, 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 patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to, działa, działa, działa. O, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, mamy! Mamy go, mamy go, mamy go, mamy go! Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z gry Steal a Brainrot. I na start chciałem was tutaj przywitać, ale patrzcie, co tutaj się zrespiło. Lucky Block Brainrot God z trade'em 10 bilionów, okej, dobra. Zaraz sobie dokładnie o tym opowiemy, ale powiedzmy też, co w dzisiejszym odcinku będziemy robili. A mianowicie dzisiaj mamy, widzowie, nowy update, tak dokładnie zaczyna się już za 15 minut oraz doładujemy sobie Robuxy i kupimy maksymalnego server lucka na ponad godzinę czasu, żeby zdobyć najlepsze sekrety. Ale czy nam się to uda, tego dowiecie się już za chwilę, także ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tej łapki w górę, subskrypcji, zapraszam cię do oglądania. I przy okazji właśnie, tak jak na start widzieliście, zrespił się tutaj Brainrot God Lucky Block z nowym trade'em, więc już mamy nowego trade'a tak naprawdę zapowiedzianego, zlikowanego. No już wiemy po prostu, jaki on będzie. Jest to trade 10 bilionów. Dlaczego taki trade'ik? Z racji tego, że ostatnio gra Steal a Brainrot wbiła ponad 10 bilionów wizytów. Tak, 10 miliardów wizytów. Czy wy to czajcie? To jest naprawdę ogromna ilość i z tej okazji właśnie dodali takiego trade'a. 13 minut do update'u, nie mogę się doczekać. Let's go, let's go. I powiem tak, czy to jest dobry trade? Jestem ciekawy, jaki on może mieć mnożnik. Ej, jeżeli to on będzie miał jakiś potężny mnożnik, to tak naprawdę może być najlepszy trade w grze. I w ogóle fajnie wygląda, patrzcie to, normalnie nad Lucky Blockiem mamy napis 10 bilionów. Ej, podoba mi się, podoba mi się to. I przy okazji, widzowie, jak na start odcinka mogę was o coś poprosić, to zjedźcie na dół w komentarze, przesuńcie je w prawo i podbijcie ten film. Będę wam wszystkim bardzo wdzięczny. I dobra, już widzę, że powoli tutaj administratorzy się bawią, dają nam tutaj zimowy event i właśnie byłbym zapomniał, co tu robi w ogóle Aqua. Widzowie, słuchajcie mnie teraz, bardzo chciałem podziękować na odcinku Aqua z racji tego, że on będzie dzisiaj kupował jednego z dwóch serwer lucków. Tak, ponieważ mnie nie stać, żeby wydać 2600 robuxów, no to Aqua powiedział, że zasponsoruje połowę i on raz kupi lucka na pół godziny i ja drugi raz na pół godziny. I w taki sposób będziemy mieć godzinę za robuxy, plus możliwe, że na admin abuse też dostaniemy jakiegoś tutaj lucka 4x na pół godziny, więc dzisiaj naprawdę długo spędzimy czasu w tej grze. No i ten odcinek tak naprawdę też może wyjść dosyć długi, więc uzbrójcie się tutaj w popcorn i jakiś dobry napój. W ogóle śmieszna ciekawostka, 10 minut jeszcze do update'u, a już serwery Robloxa całkowicie wywaliło, czajcie to? Dosłownie nie da się odpalić aplikacji Robloxa, ale okej, to nie jest najważniejsze. Z racji tego, że ja najbardziej jestem tutaj ucieszony, że dzisiaj dostaniemy nowy rytuał. Tak, będziecie mogli zrobić tutaj nowego tak naprawdę secreta albo Brainrot Goda. Dokładnie jeszcze nie wiemy, obstawiam, że będzie to secret, a jak go będzie można zrobić? Dokładnie potrzebujecie 4 Orca Orcalero, czajcie to, 4 Orca Orcalero. Co to jest za Brainrot? Jest to Brainrot ogólnie z Brainrot God Lucky Blocka, czyli ten na 25%. Więc no, dzisiaj takie Lucky Blocki na pewno nam się przydadzą, ponieważ w następnym tygodniu Będzie troszkę odcinków, będziemy robić rytuały, wrzucimy prawdopodobnie, dobra, nie będę spoilerował, tutaj zatrzymam się, ale dużo, dużo secretów do maszyny, żeby zdobyć najlepszego z niej. No i jeszcze więcej kontentu, także pamiętajcie o sobie, żeby takie treści was nie ominęły. I na start dostajemy 2x laka i zostało niecałe 30 sekund do nowego update'u. Ej, powiem wam, jestem mega podekscytowany. Chociaż jest godzina 23 tak naprawdę, no właśnie, niestety godzina 23, więc przepraszam wszystkie osoby, które czekały na live. Niestety dzisiaj live się nie odbył, bo jest zdecydowanie za późno. Wyobraźcie sobie, że live'a bym pewnie do północy albo pierwszej robił, później nagrać jeden odcinek, zmontować, no bym siedział do rana, więc wybaczcie mi. W dzisiejszym dniu niestety live'a nie zrobiłem, ale może za tydzień coś pomyślimy. Póki co 5, 4, 3, 2, 1, 0. Mamy godzinę 23, wybiła i uwaga, czy jest już update? Prawdopodobnie jest, jak widzicie, admini szaleją, respią nam tutaj przeróżne eventy. Przy okazji możemy kołem fortuny raz zakręcić, no niestety 13 milionów wypadło i patrzymy, co nam się tutaj za brainroty zrespią. Zobaczmy, czy możemy zrobić nowego rebirtha. Tak, potrzebujemy aż 100 trylionów, 100 trylionów, czy wy to czaicie? Nie no dobra, tutaj naprawdę dosyć drogo. Wejdźmy sobie do sklepu, czy coś się zmieniło. Uwaga, mityki, lucky bloki, takie jakie były, takie są. Brainrot God Lucky Bloki, jak widzicie, możemy zdobyć. Czekajcie, zaraz wam powiem, tylko patrzę, czy nic się tu teraz nie respi. Może zaraz coś się zrespić tak naprawdę. Ale chodziło mi, że możemy zdobyć Bulbito, Bandito, Traktorito i Secret Lucky Block. Mamy 5% szans na najlepszego secreta w grze prawdopodobnie. Uwaga, czy tak jest, czy tak jest, sprawdzamy indeks. No dobra, i jeszcze dokładnie nie wiemy z racji tego, że niestety, jak widzicie, indeks się tutaj nie zaktualizował. Czekajcie. Nie no, zaktualizował się, bo mamy, jak widzicie, tutaj nowego secreta, aczkolwiek tego nie pokazuje. Nie wiem, nie mam pojęcia, ale widzę, że jest do zdobycia 5% szans. Powiem tak, bardzo, ale to bardzo mało. Ale powiem wam, że chyba na ostatnim odcinku tak obstawiałem, więc gratulacje dla mnie, trafiłem idealnie w punkt. I póki co zaczął się nowy event, ja nawet nie zauważyłem. 10 bilionów, dobra. Zobaczmy, ile to dodaje. Ziomek nagle 400 tutaj generuje, 650, okej, czekajcie, musimy na kimś nowym zobaczyć. Patrzymy dokładnie brainroty, ten ma 150, zobaczymy, czy dostanie tego trade'a, bo będziemy już wiedzieć, jaki to jest mnożnik tak naprawdę. Uwaga, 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 patrzymy tutaj dokładnie, proszę dostań trade'a, proszę dostań ktoś z was trade'a, 150, 150, 150, widzowie, pamiętamy, pamiętamy, bo musimy wiedzieć, ile taki trade'cik tutaj mnoży. No nie, Pipi Kiwi z tyłu dostał trade, ale i to i tak nie tego, co trzeba, ale mamy nowego tutaj Brainrot God Lucky Blocka, w sumie nie nowy, ale tak naprawdę nowy trade jest na nim. Przyda się do bazy, bierzemy go sobie. Oborkala nam wypadła, albo może też być Bandito Traktorito, też nie będę zły. No dobra, ile ten trade tutaj mnoży? No nie mam bladego pojęcia, bo nie chce siąść. 53 sekundy zaraz się kończy, a mi w ogóle on nie chce siąść, no naprawdę tutaj siadł. Okej, chyba 3x mnoży, bo ile się nie mylę, ten słonik daje ogólnie 4 dolary na sekundę. Mogę się tutaj mylić, ale tak mi się wydaje, więc prawdopodobnie ten trade mnoży razy 3 gotówkę na waszych brainrotach. Ej, jest naprawdę bardzo mocny. No ale dobra, halo, halo, admin abuse, tu miała być zabawa. A co to tylko dają nam nowego trade'a, Laka 2x i to koniec? Prosimy się tutaj obudzić, panie administratorze. Oj, nawet mam tu napis, nie zauważyłem. Thank you for 10 billion visits. Dobra, nie ma za co, nie ma za co. Prawdopodobnie połowę ja dobiłem tak naprawdę.
Nie no, oczywiście żartuję, żartuję. Dobra, 4x luck został dodany prawdopodobnie. Tak, mamy max server lucka, czyli w dzisiejszym odcinku półtorej godziny będziemy mieli maksymalnego server lucka. Okej, jeżeli dzisiaj nie uda mi się zdobyć jakiegoś rzadkiego secreta, to ja naprawdę nie wierzę w tą grę. Okej, jeżeli chcemy zdobyć nowego secreta, jest napisane, że musimy użyć czterech Orcalo. O, i nowy event, patrzcie to! Jesteśmy podwodni, ej dobra, jesteśmy w wodzie, patrzcie, co tu pływa. Tralalero, tralala i orkala, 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 dobra. Orkale bierzemy, przydadzą się cztery, dzisiaj może jeden rytuał sobie tak naprawdę zrobimy, ale ogólnie będę też chciał zrobić specjalny odcinek z tymi rytuałami. Let's go, mamy orkale dla każdego, bardzo dziękujemy. I fajny, patrzcie to, fajne to jest, normalnie rekiny podpływają i gryzą wam brainrota i jak widzicie, jest na nim taki trade i on chyba też daje mnożnik 3x tak naprawdę. Ej, dobra, to mi się podoba, to mi się podoba. Teraz tak przy okazji się zastanawiam, jeżeli połączymy cztery orki, to jakiego dostaniemy nowego secreta? Czy to będą hotspoty mini? Nie no, hotspoty wydaje mi się, że nie, bo to sensu trochę by nie miało, aczkolwiek to nie musi mieć sensu. Wydaje mi się, że jest jeszcze jakiś jeden ukryty dodatkowy secret, więc no teraz niestety tego nie sprawdzimy, ale później na spokojnie będziemy mogli. I uwaga, klasycznie mamy koncert, więc chcę ostrzec wszystkie osoby, które teraz to oglądają. Skipnijcie sobie odcinek do tej minuty i wtedy skończy się koncert. Z racji tego, że niektórzy są wrażliwi właśnie na światła i przy okazji Los Orcalitos for Everyone, ja bym poprosił. No i też prosiłbym was, jeżeli ktoś jest wrażliwy na światło, no to skipnijcie sobie po prostu ten odcinek chwileczkę. I mamy Los Orcalitos, nowy Brainrot Godzik, let's go, jak one w ogóle cudownie wyglądają. Ej, dobra, naprawdę są sweetaśne i bardzo ładne, bierzemy je do swojej bazy. Ej, w sumie mogłem poczekać, bo traity mogły siąść, ale trudno, ja po prostu chciałem je mieć w swojej bazie i będę miał. Tak wygląda ich tata tutaj, no powiem tak, jest tutaj taka starsza wersja tej orki i tu takie trzy małe orkalita, no fajnie to wygląda, naprawdę fajnie i każdy z nich ma inne miny. Ten wygląda, jakby robił gumę balonową, ten ma taką, nie wiem jak nazwać, buźkę, taką, nie wiem, jakby coś przeskrobał, a ten jest uśmiechnięty po prostu. No i dobra, mamy rave krabiki, let's go, let's go, zaczynamy zabawę. Oho, i czyżby administratorzy się bawili? Napisali przed chwilą, że mogą się troszkę tutaj bawić i dać każdemu tak naprawdę super szybkość. Okej, i faktycznie działa, patrzcie, jak zasuwamy. Ej, dobra, jeżeli ktoś teraz jest na publicznych serwerach, to ja wam współczuję. Przecież teraz okradanie ludzi to zajmie sekundę, czekajcie. Ja spróbuję tutaj Aqua okraść, czekajcie, spróbujmy, spróbujmy, spróbujmy. Patrzcie, jak ja zasuwam. Oj, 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 osoby, które są na publicznych serwerach, współczuję wam wszystkim, naprawdę. Jeżeli nie macie już nic w bazie, to się w ogóle nie dziwię. No dosłownie, przecież ja biegam z tym brainrotem, czy wy to widzicie? I nie, najgorzej, najgorzej, czekajcie, czekajcie, jak ja mam to odłożyć? Dobra, wrzucę do swojej bazy, potem najwyżej oddam, ponieważ mamy nowego mityka. TTT Saur wersji Golden. Ej, dobra, jak on w ogóle wygląda, patrzcie na niego. Dobra, kolego, wyglądasz nietypowo, nie zaprzeczę ci. Tylko szkoda, że jesteś mitykiem. Dla mnie powinieneś być przynajmniej Brainrot Godem, ale wezmę i tak cię do mojej bazy, bo przydasz mi się w indeksie. Let's go, bierzemy go sobie. I w międzyczasie, jak tutaj tak naprawdę czekamy, czy coś się zrespi, możemy otworzyć te lucky bloki, zobaczymy, co będziemy mieli w środku i uwaga, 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 co mamy w pierwszym.
Co mamy w pierwszym? Prawie, prawie, prawie się udało. Ale niestety Tigro, Ligre, Frutonini. Uwaga, drugim, proszę, Orka, Orkala. Co ja zrobiłem w ogóle? Czemu ja okradam sam siebie? Halo! A, bo 7 minut muszę jeszcze poczekać do otworzenia. Dobra, tego nie było, później sobie go na spokojnie otworzymy. Team Cheese for everyone. Czy naprawdę teraz będziemy mieć ciągle Team Cheese'y? Patrzcie to, wersji lava, wersji normal, wersji lava, wersji normal. Nie no, to niezły spam tutaj Team Cheese'ami. Czy on jest potrzebny do jakiegoś ukrytego rytuału? Ej, może jakąś podpowiedź nam dają tutaj. Na pewno sobie będziemy mogli dzisiaj to sprawdzić. No naprawdę, żartują sobie, a ja akurat czterech teraz wziąłem do bazy. No patrzcie to, dosłownie czterech sobie zaniosłem tutaj do góry. No to nieźle, oni sobie żartują, a ja normalnie tutaj Team Cheese'ów całą bazę przejąłem. Okej, czy jesteście gotowi na nowego secreta? Było napisane, czy dadzą nam go za darmo? Ej, to jest dobre pytanie. Czy zrespią nam tutaj deweloperzy go za darmo? Okej, coś było napisane, że zgarnicie jednego teraz albo nigdy. Let's go, mamy! Co jest? Patrzcie to! Co jest? Karke, kar, kar, kur? Dobrze przeczytałem kurkur. Dobra, ej, patrzcie to. Nowy secret krzesło, czy wy to czaicie? Ej, dobra. Ej, mocno jest, mocno jest. Już wiemy, co możemy zdobyć z dywanika. No niestety widzimy, że nie jest on najlepszy, bardzo mało gotówki generuje, ale na pewno nam się przy... Nie, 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 to się nie wydarzy. Dobra, biorę go, biorę go, bo jeszcze raz mnie tutaj uderzą. Jest jeden trejcik, 1,6 miliona generuje, może być, starczy mi to. Bo jeżeli jeszcze raz ten meteor by mnie walnął, to ja bym się chyba tutaj załamał, jakbym nie zdążył go wziąć. Nowy secret, on będzie tylko raz zrespiony dla każdego, więc każdy, kto jest dzisiaj na admin abuse, powiem tak, macie farta, jeżeli ktoś ominął admin abuse, no niestety współczuję, ale rozumiem to, bo jest godzina 23. I uwaga, jak on wygląda, ej, wygląda naprawdę ciekawie, jeszcze mamy tego traita, ej, let's go, dobra. Powiem tak, ten admin abuse jest naprawdę bardzo fajny. Może i dużo mechanik nie dodali, ale bardzo tutaj, jak widzicie, dużo eventów, Lucka od razu 4x dali nam na start, nowy rytuał, nie no, powiem szczerze, nie wiem, czy ten update mi się nie podoba bardziej niż ostatni. I przy okazji, właśnie, jak ja tutaj chodzę i biegam, to w międzyczasie możemy sobie wrzucić jakieś losowe sekrety, weźmy tego może nie, ale tego sobie wrzućmy do Fuse Maszyny, ponieważ jest nowy secret Fuse Maszynie do zdobycia. A i tak musimy tak naprawdę półtorej godziny czekać, chyba że coś zmienili, więc szybko sobie tutaj wrzucimy. I Bubblegum Maszyna wraca dla wszystkich, prawdopodobnie po prostu na event, chociaż powiem szczerze, że nie narzekałbym, jakby wróciła na stałe. Bo akurat Bubblegum Maszyna moim zdaniem była bardzo fajna, szczerze mówiąc mi się podobał akurat ten event Bubblegum Machine. Każdy mógł sobie go odpalić, kiedy chciał, mógł mieć trade'a, nie musiał czekać na admin abuse, a moim zdaniem to było spoko. Oho, i uwaga, znowu ostrzeżenie, widzowie, jeżeli macie epilepsję, skipnijcie sobie odcinek do tego momentu, bo znowu zaczyna się prawdopodobnie koncert. A my sobie wrzucamy ostatniego secreta, czyli 4 sekrety wrzucone i zobaczmy, co w zamian za to dostaniemy i czy będą prawdopodobieństwa tutaj, bo tak było napisane. Uwaga, wchodzimy w Fuse Machina i czy mamy prawdopodobieństwo? Tak, mamy!
18% na Los Combinacionas i 82% na Agarini. Okej, bierzemy, odpalamy. No i oczywiście czekamy, ale przecież miał być nowy secret do zdobycia tutaj. Czy nie będzie nowego secreta w Fuse Maszynie? Czyżby? Okej, troszkę widzę to pozmieniali, bo czytam teraz tutaj zapowiedź wydarzenia i wcześniej było napisane, że będzie secret w maszynie, a tutaj niestety, jak widzicie, odwołali to. Więc prawdopodobnie jeden secret jest z rytuału, drugi z Lucky Blocka i trzeci oczywiście z naszego pięknego dywanika. No chyba że po prostu zapomnieli tak naprawdę dodać do tej Fuse maszyny i w ogóle chyba jest zniżka, czy mi się wydaje, 200 robuxów, a nie było wcześniej 300? Ej, możliwe, że też troszkę tą Fuse maszynę zupgrade'owali i teraz ogólnie, no czeka się tyle samo, półtorej godziny, ale jeżeli ktoś chce skipnąć za Robuxy, to kosztuje to teraz tylko 200 Robux, nie 300, bo chyba mi się wydaje na 99%, że było 300 Robux wcześniej. Ale co muszę przyznać, admin abuse to jednak admin abuse. Patrzcie, ile traitów mamy odpalone. Najan tutaj, Disco, Rave Krabiki, ten nowy, który został dodany, podwodny. Przy okazji Lava Event, Bubblegum Maszyna i 4x Luck. No dobra, administratorzy tutaj na pewno potrafią się dobrze bawić. Tylko jestem bardzo ciekawy, czy napiszą coś o Taco Tuesday, czy admin abuse we wtorek będą o 21, czy niestety też o 23. Powinni o tym raczej tutaj napisać za chwilkę. O, i prawdopodobnie pierwszy secret, który nam się zrespił z lucka. Uwaga! Pierwszy raz mam coś nowego. Ej, naprawdę jestem zaskoczony, bo nie wiem, czy wiecie, mam strasznego ogólnie pecha co do lucka, więc uwaga, patrzymy z tą krówką. Czy oni zrespili ją globalnie, czy mi się po prostu taki secret zrespił? Okej. Powiem tak, wezmę go sobie do bazy, na pewno damy sobie go do fuse maszyny. Może nie dzisiaj, ale ogólnie na pewno się przyda. Chyba że ty, Aqua, potrzebujesz. Dobra, ja ci później go oddam po prostu, bo ja tutaj tak, no potrzebuję niby tylko do fuse maszyny, więc let's go, biorę go sobie, no i niech biegnie do mojej bazy. Czyli tak naprawdę obecnie zdobyliśmy dwa sekrety. Dobra, powiem tak, nie ma tragedii, nie ma tragedii. I w międzyczasie, jak secret biegnie do naszej bazy, otwórzmy Lucky Blocka, może tym razem trafimy Bandito, Bulbito, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, mamy, mamy go, mamy go, mamy go, mamy go, patrzcie to! Bulbito, Bandito, Traktorito, let's go, jeszcze z nowym traitem 820 koła na sekundę. Ej, dobra, naprawdę dzisiaj jest dobry dzionek, możliwe, że nawet najlepszy secret nam się zrespi. Jeżeli tak dzisiaj dobrze dzień oddaje, może, kto wie, kto wie. Oho, pytają się, co mamy zespałnić następne. Powiem tak, Lucky Blocka bym poprosił, secretnego. Wiem, że tego nie zrobicie, bo kosztuje on aż 3000 robuxów, no ale jak się pytają, no to odpowiadam oczywiście. O, i teraz załączyli coś bardzo fajnego. Blue Root Event. Ej, dawno go nie widziałem, szczerze mówiąc. I ja bardzo lubię naprawdę, jak te postacie całe są czerwone. Naprawdę ja to lubię. I jeszcze patrzcie to. Tung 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 Sahur w wersji Blood Root i jeszcze z traitem Tung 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 Sahur. Nie, dobra, to jest niesamowite. O, i jeszcze pytają, czy dać Rainbow Event przed końcem. Tak, bo zaraz zbliża się koniec, mamy 23:30. No, jak wiecie doskonale, admin abuse trwa zawsze około 30 minut. Więc mogą dać, mogą dać. Ja tu nie będę narzekał. Ja sobie jeszcze i tak przedłużę tutaj serwer lucka.
Ej, śmiałbym się, jakby najlepszy secret zrespił się w wersji tutaj Rainbow. Ej, byłbym naprawdę mega bogaty. I przy okazji jeszcze Rave Krabiki dokładają. Halo, ja nic nie widzę, człowieku! Ciemno, ciemno się zrobiło, ciemno się zrobiło nagle. Ale na samo takie zakończenie mogliby dać jeszcze jednego secreta. Nie, żebym tutaj narzekał, bo i tak naprawdę fajny event moim zdaniem. Ale wiecie, takie ładne, fajne podsumowanie. I ogólnie teraz coś napisali też tutaj deweloperzy, że pamiętajcie, jak będziecie robili rytuał, musicie być jakoś daleko od siebie, czy nie jesteście daleko od siebie, czy oddalcie się od siebie. Coś w tym stylu tutaj napisali. Ej, zaciekawili mnie, naprawdę mega mnie zaciekawili. Dzisiaj na pewno, nie wiem, czy pod koniec odcinka, czy za chwilę na przykład, będziemy testowali ten rytuał. I ogólnie Aqua wpadła na bardzo mądry pomysł. Ej, czemu ja o tym wcześniej nie wiedziałem? Faktycznie, jak kończy się serwer luck, to po co ja mam potem kupywać znowu lucka tak naprawdę i wydawać 250 dodatkowe Robux, jak tak naprawdę może sobie tutaj przedłużyć teraz. Tylko dobra, już wiem czemu, już wiem czemu, naprawdę już wiem czemu. Bo to dodaje tylko na 15 minut, ale my tutaj, no powiem tak miło, zepsuliśmy, tak, zepsuliśmy to. Dziękujemy wszystkim za przybycie, my również bardzo dziękujemy za bardzo, bardzo fajny admin abuse oraz nowy update'ik. Teraz tylko zobaczymy, czy coś się jeszcze tutaj zrespi z tego lucka, co tutaj osoba pewna dokupiła. To jest ogólnie moja wina, bo myślałem, że to jest bardzo dobry pomysł, ale faktycznie już wiem, czemu kupuje się za 1250, nie za tysiaka się przedłuża. Okej, dobra, napisali, że dadzą więcej eventów jutro o 3 PM EST tam chyba było. To przynajmniej taki mini plusik bym powiedział, bo to jest ogólnie u nas 21, więc możliwe, że admin abuse we wtorek też będzie o 21, no bo na ten temat niestety się nie wypowiedzieli, ale jeżeli jutro dadzą eventy o 21, no to możliwe, że we wtorek też. I idzie przy okazji tutaj kolega spać. Dobrej nocy życzę. I ogólnie teraz tak w międzyczasie patrzę, co tutaj się respi i mam takie pewne tutaj zapytanie tak naprawdę do was, ponieważ no faktycznie mogę teraz kupić tego lucka, przedłużyć go na pół godziny kolejne, ale czy to jest w ogóle opłacalne? Wiecie, co ja bym zrobił? Zrobiłbym specjalny odcinek, gdzie doładuję znowu Robuxy i kupię sobie takiego lucka na godzinę. Tak, bez admin abuse'a po prostu kupię sobie w losowy dzień gdzieś na godzinę. Ponieważ no nie wiem, może jak jest admin abuse, to jakieś szczęście jest lekko obniżone. Dosłownie nic się nie respi. Jeden secret był i to jeszcze nawet nie jestem pewien, czy nie dla każdego, bo aktualnie nic dosłownie nie dostajemy. Więc nie wiem, widzowie, ja jeszcze to przemyślę, możliwe, że dzisiaj nie kupię po prostu dodatkowego lucka, a nagramy sobie w tygodniu specjalny odcinek i kupię dwa razy takiego maksymalnego serwer lucka, czyli po prostu na godzinę. I przy okazji, jak już mieliśmy robić tutaj rytuał, patrzcie, co się zrespiło. Dobra, ja to szybko odkładam, szybciutko to odkładam, let's go, let's go, let's go. Dobra, i ogólnie to jest chyba najlepszy drop tak naprawdę z całego dzisiejszego lucka. Tak, z tego lucka, co teraz kupiłem. Dosłownie tripi, tropi, tropa, tripa w wersji golden. Okej, no jest fajny, nie powiem, że nie. Przyda się na pewno do rebirtha, bo jak widzicie, potrzebujemy 100 trylionów i tej właśnie brainrotowej jednostki. Ale ogólnie teraz tak przemyślałem i powiem tak, albo zrobimy w tym tygodniu jeszcze jeden taki odcinek, gdzie kupimy maksymalnego serwer lucka na godzinę, Albo po prostu te Robuxy zostawię na przyszły update i wtedy zrobimy sobie jeszcze dłuższego lucka. Nie wiem, możecie napisać w komentarzu, czy wolicie jeszcze taki jeden odcinek w tym tygodniu, czy po prostu wolicie poczekać i w update zrobić jakiś mega długi odcinek. Przy okazji, jak widzicie, są tutaj już osoby, ustawiają się, więc co, ja biorę moją orkę orkale i co, robimy ten rytuał po prostu. Mi się wydaje, że tak się nie ustawiamy, tylko w jakiś kwadrat trzeba tu się ustawić, no ale zobaczmy, zobaczmy. To nie jest taki prosty kwadrat, czekajcie chłopaki i dziewczyny tutaj. Ustawcie się kwadrat, kwadrat, obstawiam, że trzeba tu zrobić kwadrat. Dobra, wiecie co? Ja sobie jeszcze dźwięk tutaj lekko podgłośnię, z racji tego, że czuję, że może coś tutaj być ciekawego. Uwaga, zobaczmy, czy ten rytuał działa. Aż dostałem małą ścinkę, uwaga, uwaga. To żyrafa Celestra, niech się jeszcze zrespi najlepszy secret akurat jak robimy tutaj rytuał. Dobra, chodź tutaj trzeba i próbujemy to zrobić. Tylko teraz trzeba rozkminić, jak to dobrze zrobić, to jest najlepsze pytanie. Nie wiem, może w taki sposób trzeba się po prostu ustawić? Nie, no to nie ma sensu w ogóle moim zdaniem. Nie no, w taki sposób nie, chyba że na środku? Ej, dobra, naprawdę będzie ciężko to rozkminić teraz. Myślałem, że po prostu trzeba zrobić kwadrat, ale spróbujmy środkiem, to w ogóle nie ma sensu no, tak naprawdę. No ale spróbujmy to środkiem zrobić, tylko jak ja mam to robić na dwa konta, nie mam bladego pojęcia. No dobra, no ustawiliśmy się też środek, środek też odpada, no nie, no tak tego nie zrobimy. To musi być kwadrat, stuprocentowo musi to być kwadrat. Pisali coś, że obok siebie, okej widzowie, my tutaj po prostu popróbujemy, ustawimy się jakoś obok siebie, no i zobaczymy, jak to będzie działać. Próbujmy ten kwadrat na razie zrobić. No nie, no kwadrat nie działa, ej, naprawdę, próbujemy wszystkich sposobów i ja nie wiem, jak to się robi, przysięgam, nie mam bladego pojęcia. Czekajcie, poszukam gdzieś na necie. Tutaj jest jeszcze dobra rozkmina, że ogonami może muszą się dotykać. Ej, może jakiś ogon tutaj. Okej, dobra, trzeba tutaj rozkminił, trzeba ustawić się obok siebie po prostu. Okej, testujemy to, ustawiamy się obok siebie, czekajcie, wejdę na drugie konto. Dobra, jesteśmy ustawieni obok siebie i uwaga, czy to będzie działać? No nie, to nie działa, dosłownie nie mam pojęcia, jak zrobić ten rytuał. Trade chyba nic tutaj nie zmienia, czekajcie, tutaj trzeba pisze mi PW, sprawdzę sobie. Oni zrobili, dobra, już wiem, co oni zrobili, okej, odstęp, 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 odstęp musimy zrobić. I działa, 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 patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to, działa, działa, działa. Uwaga, jak to wygląda, okej, zaczyna się nowy event. No i dając 4 orki orkali mamy Los Orcalitos. No czy to jest dobry drop? Nie wiem, widzowie, ja wam powiem szczerze, nie wiem, ponieważ myślałem, że to będzie secret jednak. Czyli co, jest do zdobycia secret fuse maszyny? No bo przeczekajcie, mamy hotspoty, nie no dobra, mamy w sumie wszystkie trzy secrety do zdobycia. Jeden jest z Lucky Bloków, drugi jest do zdobycia tak naprawdę z dywaniku, a trzeci z czego był? No właśnie, nie wiadomo, z czego był trzeci. Ten hotspot totalnie nie wiadomo, z czego się respi. Może faktycznie z fuse maszyny się respi, tylko po prostu ja miałem za mało procent na niego, albo trzeba jakąś ukrytą fuzję na niego zdobyć, nie wiem. Powiem szczerze, jestem świeżo po update'cie, ja sobie na spokojnie poczytam w internecie, pooglądam filmiki. Możecie też napisać w komentarzu, może wy mi tutaj pomożecie. Ja mam pewien pomysł, ale bardzo chciałem akurat ci podziękować za nowego secreta, bo chcę mi takiego dać z fajnym trade'em, ale tego pomysłu wam nie będę zdradzał. Dlaczego? Prawdopodobnie będę nagrywał jeszcze odcinek z Fuse maszyny, bo wydaje mi się, że te hotspoty są w tej maszynie. Bo faktycznie, jak widzicie, w Lucky Blocku tego nie mamy. Z dywanika raczej wątpię też, że się respi, a te tutaj hotspoty są w indeksie, więc są na pewno jakoś do zdobycia. Obstawiam, że trzeba, dobra, już wam powiem.
Zrobić je z fuse maszyny, tylko trzeba dać jakieś nowe sekrety, żeby mieć większe szanse. Właśnie typu takiego sekreta, nie wiem, brainrot gody, może trzeba też jakieś, na pewno sobie przetestujemy te wszystkie taktyki. Ale to już prawdopodobnie w następnym odcinku. Póki co w dzisiejszym odcinku tak naprawdę to na tyle. Na zakończenie zaraz zrobimy sobie konkurs, tylko jak widzicie musimy chwilkę poczekać na fuse maszynę, bo chcę zobaczyć, co z niej wyleci. Więc zanim jeszcze ogłosimy konkurs, który jest naprawdę bardzo mocny, poczekajmy te 55 minut. I dobra, mamy pierwszą w nocy, więc co, na start odbieramy fuse maszynę i sprawdzamy, co mamy. Ech, półtorej godziny czekania na nową łopatę. No dobra, trudno, jest secret, to najważniejsze. To nie tak, że dałem 4 sekrety i miałem gwarantowanego secreta. Ale ogólnie co ja dowiedziałem się przez ten cały czas? Mamy tego secreta, który jest krzesłem tak naprawdę i jest to secret, którego może spełnić tylko administrator. Mamy oczywiście secreta również z Lucky Blocków, doskonale o nim wiemy. Los Hotspotitos, nie wiem, czy dobrze przeczytałem. Dalej nie wiemy, jak zdobyć tak naprawdę. On możliwe, że może być tutaj do zrespienia się z dywaniku albo z fuse maszyny, tylko nie wiadomo w jaki sposób. Dodatkowo też wiemy, że jak robicie rebirthy, prawdopodobnie, nie jestem pewny tutaj, zmieniły się brainroty, które potrzebujecie do zrobienia tego rebirtha. Z tego, co się akurat dowiedziałem, dużo osób ma jakieś inne rebirthy niż wcześniej potrzebowali. No i czy czegoś więcej się dowiedziałem przez tą godzinę? Chyba to tak naprawdę tyle. Ogólnie jakie jest podsumowanie tego update'u ode mnie? Powiem tak, jest fajny, podoba mi się ten update, ale wiadomo, dużo rzeczy nie zostało wprowadzone, więc ja dałbym takie 7, 6,5, coś w tym stylu na 10. Taka jest moja opinia. Ogólnie fajny update, nowe rytuały, nowe brainroty, ale wiecie, jakiegoś tutaj ultra szału nie ma, więc po prostu powiedzmy 7 na 10. A jak wy oceniacie, koniecznie napiszcie w komentarzu. A dzisiaj, tak jak wam mówiłem, zróbmy sobie gruby konkurs i rozdajmy sobie normalnie La Grande Combinaciona. Jeżeli chcecie go wygrać, bo naprawdę fajna nagroda, to pod tym odcinkiem musimy wbić minimalnie 550 łapek w górę. W sumie nie musimy, bo i tak wam go rozdam, ale fajnie jakbyście dobili. W komentarzu też napiszcie wasz nick i na kolejnym odcinku ogłosimy sobie zwycięzcę. A propos zwycięzcy, na ekranie teraz macie ostatniego. Serdecznie, mordeczku, ci gratuluję, dodałem cię znajomych na Robloxie, przyjmij mnie i napisz do mnie wiadomości prywatnej. A póki co tak naprawdę w dzisiejszym odcinku to na tyle. Bardzo wam wszystkim dziękuję tutaj za oglądanie i słyszymy się w kolejnych. Do zobaczyska i papatki, elo elo, piu!